Kontakty wasze z naszymi mieszkańcami. To tworzy niepowtarzalną, wspaniałą atmosferę i wydaje mi się, że wyrazem właśnie tej, tych dobrych klimatów są te piękne prace, które podkreślają tą symfonię jesienną, tą wielobarwność, tą wielouczuciowość. Okazuje się, że jesień, nie tylko jesień w przyrodzie, ale jesień życia może być przepiękna, radosna, barwna, taka tajemnicza, ciekawa dla innych. Bardzo dziękuję za te obrazy, a szczególnie dziękuję za to, że znowu wzbogaci się nasza domowa galeria i te obrazy właśnie będą wisiały, wybrane obrazy tu, w tym pomieszczeniu, bo tak jak obiecałam ostatnim razem, os-, obrazy z ostatniego pleneru i te z, te, z aktualnego y, ozdobią tutaj nasze ściany. Chcemy zrobić taką oranżerię w tym miejscu i chcemy, żeby mieszkańcy bardzo chętnie przychodzili właśnie tutaj i podziwiali Państwa pracę, ale też dyskutowali nad nimi, może się nawet i spierali i wydawali swoje opinie, żeby te obrazy żyły w naszych mieszkańcach, w tych ich dyskusjach i w, tych, w tym ich odbiorze. Serdecznie dziękuję. Na pamiątkę dzisiejszego spotkania i na pamiątkę tego pleneru przygotowane dyplomy. Ułożyłam je według alfabetu i zaczynam od pań. Bardzo dziękuję pani Ludwice Gaworowicz-Wowk.
Nie mogę.
A jednak mogę, proszę. <laughs> Dziękuję bardzo.
Filmuję. Dziękuję również.
Pani Helence Grabis-Kwas. Bardzo serdecznie dziękuję. Pani Lidzi Kubisztal. Bardzo dziękuję. Pani Sabinie Łamieko, ale widzę, że, że w tej chwili jej nie ma. Pani Basi Suleckiej. Bardzo dziękuję pani Basi. Pani Heni Zasińskiej. Serdecznie dziękuję. Panu Waldemarowi Aulichowi.
Dziękuję bardzo, pani dyrektor.
Chcę się odkleić, proszę.
Nie chcę się odkleić.
Panu Wiesławowi Domagale. Dziękuję.
Jest, jest, nie?
I panu Włodkowi Kucieszowi. To takie moje podziękowania w imieniu tych, którzy, których jest tutaj dużo, stu trzydziestu dziewięciu mieszkańców, którzy pewnie też by chcieli Państwu podziękować, bo wiem, że ważna jest zawsze wystawa tych prac i ona żyje tutaj kilka dni na tych sztalugach, a potem na ścianach. To jest fantastyczne, że za każdym razem zostawiacie Państwo taki mocny ślad, nie tylko na ścianach, ale przede wszystkim w naszych sercach i w naszej pamięci. Dziękuję bardzo.
Witam Państwa serdecznie, wszystkich tu obecnych. Ja chciałbym ze swojej strony, jako taki przedstawiciel grupy malarzy wszystkich ze Szczecinka, którzy uczestniczą w tym plenerze, bardzo serdecznie podziękować i pani, pani dyrektor szczególnie za naszą, za, za opiekę. Naprawdę czuliśmy się tu jak w domu, jak w domu, nie powiem, że lepiej, bo żona stoi i słucha. Ale naprawdę byliśmy otoczeni opieką poprzez, poprzez panie, wszystkich, cały personel, szczególnie pani dyrektor nas bardzo często odwiedzała i tak inspirowała nas do tych prac. Chciałbym jeszcze wspomnieć, że to wszystko, co tu się dzieje, też bardzo duży wkład ma pan starosta szczecinecki, który, który bardzo popiera nasze działanie, gdzie w starostwie możemy też wystawiać nasze prace, gdzie są pewne środki asygnowane na nasze prace. I tu chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie panu staroście podziękować. No pani Krysi, no, która ma duszę artysty, za te wszystkie plenery i za wszystko to, co tu się działo, też bardzo serdecznie dziękuję i myślę, że ta współpraca będzie się układać dalej. Nie poprzestaniemy na tym, co tu dziś widzimy. Dziękuję bardzo, pani dyrektor. Proszę przyjąć ten skromny bukiecik. No. Także bardzo serdecznie wszystkich uczestników zapraszam do, do podziwiania tego przepięknego pleneru, a potem proszę tu do sali na kawę, na, na ciasteczko. Wszystkich zapraszam bardzo serdecznie w imieniu pani dyrektor i obecnych tu malarzy. Dziękuję bardzo.